Dzień dobry. W firmie SALMO od samego początku jej istnienia przykładamy najwyższą wagę do jakości naszych wyrobów. Każda przynęta w czasie produkcji przechodzi wielostopniową kontrolę jakości. I oczywiście mimo naszych starań co jakiś czas zdarzają się drobne wpadki, no i pojawiają się odrzuty produkcyjne. Przez ostatnie, w ostatnich dwadzieścia lat niestety nazbierało się tego trochę. No i mieliśmy problem, co teraz zrobić z tym, z tym koksem. No i tutaj przyszła nam w sukurs firma Wartacz, z którą współpracujemy od wielu lat i właśnie ona z-, zgodziła się pomóc nam rozwiązać ten drobny problem.
Współpraca firmy P and F Wartacz oraz SALMO trwa już dwadzieścia pięć lat. Około ćwierć wieku temu firma SALMO zakupiła u nas wtryskarki do produkcji sterów w swoich woblerach. W tym roku podczas trwania targów Plastpol w Kielcach odwiedził nas przedstawiciel SALMO i spytał, czy nie pomoglibyśmy rozwiązać problemu, jaki firma ma z woblerami, które nie przeszły kontroli jakości, półproduktami oraz innymi prototypami, które nagromadziły się w toku prowadzenia działalności. Dalej sprawy potoczyły się już szybko. Kruszarka GENOX o mocy pięćdziesiąt pięć kilowatów bez problemu poradziła sobie z tym kłopotem. Resztę zobaczą Państwo na filmie.
Myślę, że film, na który właśnie chciałem zaprosić, będzie trochę nieprzyjemny dla wielu wędkarzy. No ale niestety nie było innego wyjścia, ponieważ nie mogliśmy sobie pozwolić, żeby chociaż część tych przynęt i półproduktów trafiła na rynek i zepsuła reputację firmy. No cóż, zapraszam na horror pod tytułem Jak zniszczyć tonę woblerów.
W tym dużym begu sześćset pięćdziesiąt kilo, w mniejszym czterysta dziesięć kilo przemielonych woblerów salmo. Nie wejdą na rynek.